Co, Kolisiu? Ty się też szykujesz? Ty chyba nie będziesz się szykował na to. A my się szykujemy, nie?
Tak.
Dzień dobry w ogóle.
Dzień dobry.
Marcinek. Przypomnij, Marcin, jak ty masz na imię?
Dzień dobry. Yy, zastanówmy się.
<laughs> Marcin Dzwoneczek. Siemandero wszystkim, dzień dobry, witam was serdecznie na kanale Adi Wejherowo. Dzisiaj nie spodziewajcie się szału, żadnej akcji, yy, zwiedzania, ani niczego takiego. To dopiero nastąpi na, nastąpi na kolejnych odcinkach. Dzisiaj, jak widzicie, przyszła paczuszka.
Ulepszająca.
I ta paczuszka to jest yy, ulepszenie do kampera, bo jak widzicie, znajdujemy się w pilocie i będziemy się szykowali na nasz sylwestrowy wyjazd, a że Marcin potrzebuje...
Dużo prądu, bo Sylwester wymaga dużo prądu.
O, <laughs> no ja, bo bez prądu Sylwestra my nie uciągniemy. Nie, naprawdę, Marcin ma tutaj swoją, y, swoje prądowe tutaj królestwo duże, ale że trafiła się okazja, że mamy jeszcze coś większego. Powiem wam tak, jest duża lodówka, jest też zasilanie prądowe ogrzewaniem, tak? Ogrzewanie też jest na prąd, wszystko w tym kamperze można pociągnąć na prąd. Ja dlatego nie brałem tego do Franceski, gdyż u mnie to by się nie sprawdziło za dużo. Ja ten, ten prąd, co mam, to mi wystarcza w zupełności, ale u Marcina yy, prądu nigdy nie za wiele. Dlatego dzisiaj wlatuje WattCycle. WattCycle. Akumulator lifepo cztery, który przyszedł tutaj od firmy WattCycle. Tak za...
Ale, ale, ale nie taki zwykły, bo
No. No właśnie. trzysta czternaście.
trzysta czternaście amperogodzin, czyli już taka mała po prostu elektrownia,
No to już jest konkretna elektrownia. lifepo cztery, dwanaście woltów, trzysta czternaście amperogodzin. Smart Edition Mini Bluetooth. Masz ty wagę?
trzydzieści dwa kilo.
Ważyłeś?
Yy, przynajmniej tak jest w jego opisie napisane, trzydzieści dwa kilo.
No szkoda, że nie wzięliśmy żadnej wagi. No ale to zobaczcie, zresztą ja wstanę.
Dla porównania akumulator obojętnie jakiej firmy żelowy waży trzydzieści dwa kilo o pojemności sto dwadzieścia amperogodzin.
A to jest jednak trzysta czternaście amperogodzin.
Tu mamy trzysta czternaście amperogodzin w tej samej wadze.
No dobra, wyciągaj, zobaczymy, jaki ty jesteś, Marcin Pudzianowski.
Silny?
O, o! Dobra, taki zestawik, wyciągnięty aku. To bierzemy na bok, jest ciężki, co? Ale to jest też landara duża, nie?
Jest, jest. No jest duży, no ale no,
Masz miarkę może tutaj? Taki, taki ten?
czy mam w kamperze? Nie wiem, na pewno mam. Mogę przynieść.
Zobaczymy zaraz. Yy, wymiarowo też go wam pokażemy, jak on wygląda. W zestawie macie zest-, yy, ten.
Zestaw śrub mocujących do zacisków z zabezpieczeniami na plusa, na minusa, kolorystycznie. Zaślepeczki.
No i super, ja idę po miarkę zaraz.
Zaraz go zmierzymy, zważymy. Zważymy, nie, zmierzymy.
Tutaj miarki.
Już, nie, no to spoko luzik.
Idę po miarkę.
Okej. Co?
Jeszcze raz.
No zobaczymy. Ile? No widzisz, dwadzieścia sześć przecinek jeden. A podawali w instrukcji trzydzieści.
No. trzydzieści dwa.
No to jeszcze nie ma takiej tragedii, chyba że on krzywo jakoś stoi.
Nie no. Nie no jak.
Weź go jeszcze raz. Nie, dwadzieścia sześć przecinek jeden.
No to klasa.
Waga nie kłamie, ja nie będę stawał, bo <laughs> po świętach głupio.
<laughs> Po świętach głupio, nie?
Teraz go zmierzymy jeszcze wymiarowo, jak wygląda.
No ale...
O, taka podstaweczka. A, to jest Landara, co? Pitbull, WattCycle. Mierz. Szerokość
dziewiętnaście.
dziewiętnaście centymetrów, wysokość tu do tego dwadzieścia pięć.
dwadzieścia pięć, no dwadzieścia pięć i pół do, do cokolika.
No okej, to jeszcze trzeba zostawić na te, nie?
Klemy.
Na zaciski.
No.
I tu trzydzieści pięć, no więcej, nawet trzydzieści sześć, bo tu są te rączki.
trzydzieści pięć. Te rączki, no, no to trzydzieści dziewięć z rączkami.
Z tymi rączkami by trzeba zmienić, no trzydzieści dziewięć, także takie wymiary to trzeba też sobie, planując zakup takiego akumulatora, to też musicie zobaczyć sobie miejsce w waszym kamperze, gdzie taki by ewentualnie można zmieścić, żeby nie było potem, wiecie, jakiejś tam kurde kombinacji docinania, no nie będę już mówił, kto tam docina prysznice, stoły i inne rzeczy, <laughs> no, wyłamywania, tak żeby wam pasował. Takie coś?
Tak. Takie zasilanie awaryjne do domu. Po prostu dwa panele czy trzy panele, to już tam bez znaczenia, z dwa takie duże akumulatory i zbudować sobie takie zasilanie awaryjne do domu w razie
Takie coś byś chciał?
jak się na wsi mieszka, to niestety u nas prądu nie ruszymy.
Okej, no dobra. A, bo żeby go teraz ten uruchomić aplikację, bo do niego też jest aplikacja, to trzeba go najpierw podłączyć prądowo, żeby on na te pierwsze, pierwsze obciążenie dostał.
Podłączyć tak, obciążyć go. No bo
Akumulator też jest wyposażony w B M S, czyli tak zwany.
system zabezpieczenia pełnego rozładowania, przeładowania, pełne, pełnych wszystkich zabezpieczeń tak naprawdę.
Dobra, przygotowujemy miejsce.
Miejsce mam już przygotowane
Miejsce zrobione.
i wskakuje, wskakuje maleństwo. Cztery.
cztery tysiące dziewiętnaście watogodzin.
Tak.
To jest naprawdę elektrownia, co?
No jest. Ale on tutaj fajnie wejdzie zamiast...
No tu masz akurat zamiast tego kombinować z kilkoma akumulatorami, nie jakieś tam łączenie szeregowe.
Tak.
Jeden wielki i pe- petarda.
I spokój.
Dobra, ja ci go jakoś tutaj podam.
To chyba słabo, co?
No już czekaj, zaraz to zrobimy.
Teraz z tymi kablami wszystkimi dojść do ładu. Plusy, minusy. Popodłączać i będziemy robić test w ogóle wszystkiego. Uruchomimy aplikację, zobaczymy, jak to wygląda na aplikacji. Na aplikacji jest też wiele możliwości regulacji, nie?
Tak, jest możliwość włączenia samego ładowania bez obciążenia, możliwość włączenia samego obciążenia bez ładowania, pokazuje wszystkie prądy, pokazuje wszystko, no ale to zaraz się okaże.
Zaraz to wszystko zobaczymy, tylko w tej plątaninie, pajęczynie tutaj Spidermanowej elektryki trzeba to najpierw dojść do ładu. Co potrzebujesz? Mów, ja ci podam. Jezus, co to za dziwna stacja. Radio Mabucza. <laughs> No to jedziemy z aplikacją. Aplikacja W A T, cycle, tryb logowania, używanie tymczasowe, nie można zablokować. Powierz urządzenia, aby uzyskać bezpieczniejsze połączenie. No dobra, jest urządzonko. Włączamy i co, już jest połączony?
Już niby nie, nie, nie. O, teraz dopiero się połączył.
O! Teraz dopiero się połączył.
No i tak on jako nowy przyszedł, naładowany ma.
pięćdziesiąt osiem procent, trzynaście przecinek trzydzieści jeden wolta, piętnaście przecinek sześć ampera, dwieście sześć przecinek, no dwieście siedem watów, tak?
Tak.
I tu macie y, temperatura jego, tak? Jest podawana.
Tak.
Ładowanie, rozładowanie, to do czego, Marcin, było potrzebne jeszcze?
No jaki jest pobór prądu też będzie zaraz nam pokazywał, ale to momencik, bo ja muszę odpalić.
No właśnie, poodpalamy tu wszystko i zobaczymy na aplikacji, jak to będzie yy, działało, nie?
Czekaj. Tak.
My tu dalej walczymy. sześć amper poboru.
Tak.
No.
Minus sześć przecinek osiem, oj, czekaj.
No.
Minus sześć przecinek osiem ampera poboru i mamy osiemdziesiąt dziewięć przecinek sześćdziesiąt dwa wata na poboru, napięcie.
Poboru. No.
I teraz jak go sobie rozepniemy, rozepniemy, poczekaj. O, i zrobiła, i stała się ciemność.
Aha. Czyli go wy-, w ogóle wyłączyłeś ze wszystkiego?
Go w ogóle wyłączyłem, tak.
Aha, czyli teraz akumulator w ogóle nie działa, nie ma prądu w kamperze. A jak go włączysz?
A jak go włączę?
O kurka, no i wszystko zaskoczyło.
I wszystko zaskoczyło.
Czyli można sobie bezpośrednio prądem sterować tylko z aplikacji ze smartfona i całym akumulatorem zarządzać na aplikacji.
Tak.
Lodówka, no.
No bo nie ma dwunastu woltów, bo jesteśmy na akumulatorze. Psu.
Pusta jeszcze?
A, na bursztynki, tu masz światło na bursztynki do lodówki. Ale to jest dobre, nie? Że możesz sobie działać tak z tej aplikacji.
I teraz zobacz, widzisz bieżący pobór prądu, który się zrobił yy, dwadzieścia jeden amper, bo włączyłem lodówkę na yy, dwanaście woltów, dwadzieścia jeden przecinek cztery poboru i dwieście osiemdziesiąt watów łącznie z oświetleniem, działającym piecem, który, który nam tutaj daje nadmuch i mamy pełny podgląd.
Aha.
Pokazuje nam czas do pełnego rozładowania. Przy tym obciążeniu, przy naładowaniu do pięćdziesięciu ośmiu procent wytrzyma on jeszcze nam dwadzieścia dziewięć przecinek cztery godziny.
No to to jest dużo. Czy bez żadnego podłączania do niczego to jest prawie półtora, no ponad doba.
No to jest bardzo dużo. No ale chodzi o ogrzewanie, chodzi o oświetlenie, chodzi lodówka.
Cały kamper i to jest naprawdę, to jest bardzo duży pobór yy, mocy, no bo tu generalnie,
No wystarczy, że tylko wyłączymy, zobacz.
no ja wiem, no ale twój kamper to ma, no to jest tak jak ja mówiłem na początku, o, to jest wszystko prądowe i no, ale dużo idzie.
Patrz. Ale sama lodówa, zobacz ile pobiera z piecem. sto dziewięćdziesiąt siedem, sto dziewięćdziesiąt siedem watów, tak?
No.
Wyłączymy lodówkę.
To jest naprawdę dużo i, i przy takim, no na dzikusa jadąc, no to taki akumulator jak najbardziej się przydaje, nie, nie chcąc korzystać, wiecie, z jakichś dodatkowych źródeł, czyli z podłączenia do dwieście trzydzieści voltów, no to jesteście zabezpieczeni na...
Zobacz, po wyłączeniu lodówki pobór prądu spadł nam i, i dziewięć przecinek dwadzieścia jeden watów.
Już pokazuję. No to to jest bardzo dużo, nie?
No, no to to jest zero praktycznie. Znaczy wiesz, no, no nie, ale przy, przy, przy dwustu osiemdziesięciu.
No to na tym to już pociągniesz, tak jak ja mam we Frani, wiesz, jak my tylko używamy akumulatora do ładowania telefonów, praktycznie do niczego więcej, no to jest... <laughs> Jezu, to ten kurde akumulator by wystarczył, nie wiem, na pół roku, co?
Dokładnie.
WattCycle dwanaście woltów, trzysta czternaście amperogodzin. No jest to kurde lantara, jest to naprawdę taki...
cztery tysiące dziewiętnaście watogodzin.
To jest naprawdę prywatna elektrownia, nie?
Spieczeć, ładnie kable poukładać, końcóweczki, o nawet dali w komplecie, widzisz takie.
No, ładnie. I tu też nie ma żadnej obawy, nie? Przed zakupem takiego tego.
Nie, pięć, po rejestracji pięć lat gwarancji, do tego jeszcze dwuletnia ochrona, także nie ma się naprawdę czym przejmować, tak?
No i petarda. Dobra, zamykaj i lecimy dalej.
Tak jest.
Ty już zamykasz?
No,
Kurde, jeden szczęśliwy, jeden szczęśliwy dostał elektrownię.
no bo to szybki kaszel, nie?
Słuchajcie, yy, to nie jest jedyny produkt na stronie producenta, czyli WattCycle.
Jak to brzmi? WattCycle, WattCycle, WattCycle. Tam jest dostępne kilka opcji akumulatorów. Ten akurat jest taki największy, najbardziej pojemnościowo przydatny. My zresztą się szykujemy na wyprawę do... No, na lato. Będziemy gdzieś tam miesiąc jechać i nie planujemy gdziekolwiek stawać na jakichkolwiek kempingach. To będzie taki miesiąc na dzikusa. I ta elektrownia tutaj od WattCycle na pewno pozwoli na to, że nie trzeba będzie gdzieś tam martwić się o prąd, nie?
Jeszcze przyjdziesz pożyczyć. <laughs> Wiaderko.
Wiaderko. Oczywiście jakbyście byli zainteresowani zakupem takiego akumulatora, link do producenta, do sklepu macie w opisie filmu, kod zniżkowy również na zakupy macie w opisie filmu. I co teraz? Porządek zrobić, wszystko zapakować. A my się musimy do Sylwestra jeszcze przygotować, nie? Na wyjazd sylwestrowy. Także Marcin...
No i to już będzie jego pierwszy porządny test.
No to już wtedy zobaczymy faktycznie, czy, czy prądowo, ale wygląda kozak, nie?
Tak. Porządne wiadro prądu.
No i tyle. Jak wam się film podobał, łapka, subskrypcja, wiadomo, wam się nie spodoba, bo to jest film typowo techniczny, taki tego, ale takie też filmy dzięki współpracom muszą się pojawiać. I tyle, do następnego, nie? Dzięki wielkie. Nara.
Nara.